Witajcie, zapraszam do recenzji taniego realme C11. Wykonanie oceniam na dobrym poziomie, co ważne, mam takie wrażenie, że C11 to konkurencja Redmi 9A. Sama koncepcja wyglądu, materiały, nawet taka zwykła rzecz, czyli pasek z logo na tyle, to prawie to samo, ale występują różnice w aspekcie specyfikacji. Obudowa stanowi połączenie matowego tworzywa, a do tego na froncie znajduje się szkło. Bardzo mi się spodobała taka chropowata tekstura na tyle, z pewnością zapobiega rysowaniu się telefonu, nie gromadzi aż tak dużo zabrudzeń, no i też poprawia pewność trzymania. Zobaczymy, że wyspa z aparatami delikatnie wystaje, natomiast powoduje to dosłownie małe chybotanie się telefonu wtedy, kiedy leży na stole. Co do wygody trzymania, możemy trzymać tego smartfona całkiem pewnie, ale szczerze wolałbym, aby krawędzie zostały tutaj bardziej zagięte. To raczej masywne urządzenie, waży niespełna 200 gramów, samo nawigowanie po systemie przy pomocy jednej dłoni nie będzie super łatwe, ale oczywiście to jest do wykonania. Jestem zdania, że wyspa na aparaty spokojnie powinna być bardziej kompaktowa, skoro mamy tylko dwa obiektywy, ale to kwestia gustu. Boki wypełnia to samo tworzywo, jakie mamy na tyle, z tym, że na ramce nie ma chropowatej tekstury. W kontekście dopasowania każdego elementu obudowy do siebie to stoi na całkiem dobrym poziomie. Klawisze mają dobry skok, możemy do nich bardzo wygodnie sięgać, ale wyczujemy pewny luz, jeżeli chodzi o spasowanie. Fajnym akcentem okazało się logo producenta, wkomponowano je jako duży napis na tyle, który zwraca na siebie uwagę. To wynika z klasy tego telefonu, zatem C11 raczej nie wytrzyma spotkania z wodą, tego też nie potwierdza żaden certyfikat. Dookoła ekranu zobaczymy smukłe obramowanie, natomiast ramka na dole pozostaje wyraźnie grubsza, a wcięcie w ekranie to notch łezka. Zabrakło diody do notyfikacji, sporym atutem jest fabryczna folia na ekranie. Całości dopełnia Dual SIM, w telefonie mogą być w tym samym czasie dwie karty SIM, a także karta microSD, aby rozbudować pamięć. Mamy na pokładzie złącze niestety microUSB, pojedynczy głośnik, do tego złącze jack. W temacie głośnika jakościowo porywający nie będzie, zapewnia raczej płaski dźwięk, bez wyraźnego podbicia basów albo głębi. Bardzo pozytywnie za to oceniam najwyższą głośność. Usłyszymy, że w całym zakresie sama czystość pozostawia nieco do życzenia, z tym, że w tej cenie raczej więcej nie możemy oczekiwać. Kiedy podłączymy słuchawki, to uzyskamy całkiem dobry dźwięk, występują delikatne basy, choć i tak uważam, że natywnie powinno to stać na wyższym poziomie. Chyba takim największym problemem okazuje się ponownie czystość, która nie będzie powalająca. W systemie oczywiście występuje prosty korektor, gdzie możemy aktywować dźwięk HD.
To powoduje, że otrzymujemy nieco lepsze basy, natomiast usłyszymy wtedy niestety pewne szumy. Zabezpieczenia nie są na wysokim poziomie. Rozpoznawanie twarzy bazuje na kamerce do selfie, działanie bywa bardzo ospałe. Telefon potrzebuje około sekundy, czasem nawet więcej, aby rozpoznać naszą twarz. Nie ma za to znaczenia, czy znajdujemy się w jasnym otoczeniu, czy w ciemniejszym. Praca tej metody zawsze jest powolna. Co ważne, w ciemności takiej zupełnej raczej rozpoznawanie twarzy nie zadziała. Ta metoda jak zwykle może pracować na dwa sposoby. Pozostaniemy na ekranie blokady albo samoczynnie przeniesiemy się do systemu. Zabrakło niestety skanera palców. Przechodzimy do tematu ekranu. Dostajemy IPS-a 6,5 cala HD+, zatem wszelkie małe teksty, ikony z pewnością nie będą super czytelne. Barwy na ekranie oceniam jako naturalne, natomiast są one natywnie nieco podbite i to mi się spodobało. Zobaczymy, że barwa biała wpada w kolor żółty, to możemy sobie zawsze samodzielnie dopasować. Do tego dobre kąty widzenia, choć występuje przegaszanie się panelu wtedy, kiedy telefon jest wychylony. W słońcu widoczność powalająca nie będzie, czernie wpadają w kolor szary, za to automatyczna jasność zawsze była sprawnie regulowana. Mamy redukowanie światła niebieskiego, ciemny motyw systemu, obie funkcje mogą pracować na podstawie harmonogramu. Za pomocą suwaka dopasujemy temperaturę barwową, do tego skalowanie interfejsu, a także edytowanie rozmiaru tekstu. Barwy mogą być żywe albo delikatne. Dodam jeszcze, że nie ma tutaj zapewne powłoki oleofobowej. Po zdemontowaniu folii ekran szybko gromadzi zabrudzenia, a potem ciężko je usunąć, dlatego polecam zostawić sobie folię. Wbudowana bateria to 5000 mAh, w zestawie ładowarka o mocy 10 W, czas ładowania do pełna jest niestety długi, zajmuje to nieco ponad 3 godziny. Co ważne, nie możemy skorzystać z ładowania szybkiego, nawet jeżeli posiadamy ładowarkę o wyższej mocy, to spora wada. Uzyskamy spokojnie 7 do 10 godzin pracy na ekranie. To są znakomite wyniki, telefon wytrzyma 2 albo nawet 3 dni bez potrzeby sięgania po ładowarkę. Wydajnościowo C11 to typowy tani telefon MediaTek Helio G35, 2 GB RAMu. Wbudowana pamięć jest bardzo powolna, na to zwracam Waszą uwagę. Do tego Bluetooth 5.0, zabrakło co oczywiste NFC do płacenia. Działanie systemu bywa bardzo, bardzo powolne. Szczerze nie pamiętam, kiedy ostatnio testowany telefon pracował tak słabo. Każda wykonywana operacja powoduje zacinanie, klatkowanie, nawet samo wczytywanie aplikacji wymaga sporo czasu. Na tym polu moim zdaniem lepszy okazuje się być Redmi 9A, choć i tak niewiele. To oczywiście tanie urządzenie, nie wymagam tutaj super działania, ale chociaż takiego, które zapewnia sprawną pracę, mam takie wrażenie po prostu, że brakuje tutaj RAMu. Systemowa nakładka jest prawie taka sama jak w Oppo, czyli bardzo spójna, wygląda ciekawie i nawiązuje do stokowego Androida. Zapewnia dużo funkcji, nawigowanie gestami, klonowanie aplikacji, nawet dzielenie ekranu, tylko przy tej wydajności nie wiem, czy z tego wygodnie skorzystamy. W aspekcie aparatu na tyle są dwa obiektywy, 13 megapikseli f2.2, autofokus z wykrywaniem fazy.
Do tego aparat do efektu rozmycia, kamerka do selfie to 5 megapikseli f2.4. Nagrywane filmy jakościowo porywające nie są, to oczywiście było do przewidzenia. Możemy nagrywać najwyżej 1080p 30 klatek na sekundę. Zobaczymy dosyć słabe detale, filmy nie są stabilne, to wynika z braku stabilizacji. Barwy okazały się naturalne, z tym, że saturacja powinna być na nieco wyższym poziomie. Co ważne, można filmować za pomocą podwójnego, a także poczwórnego zoomu cyfrowego. Wtedy filmy jakościowo są jeszcze gorsze oraz mniej szczegółowe. Selfie oceniam raczej neutralnie, detale nie są na super wysokim poziomie. Czasem zobaczymy pewne szumy, natomiast bardzo mi się spodobały barwy. Są one takie stonowane i naturalne, a całości dopełnia dobra dynamika. Jasne obiekty takie jak niebo nie są przepalone, chyba że wykonujemy zdjęcie z efektem rozmycia, gdzie swoją drogą fajnie wykrywane są krawędzie. W ciemniejszym otoczeniu selfie jakościowo będą gorsze, tutaj często już zauważymy szumy. Zdjęcia w dzień mają fajne barwy, są także naturalne i stonowane. Ponownie pozytywnie oceniam działanie automatyki, często dynamika jest na wysokim poziomie, natomiast sporadycznie jasne obiekty mogą być przepalone. Spora wada to z pewnością sama szczegółowość, detale są raczej na niskim poziomie. Powiększenie podwójne oraz poczwórne to oczywiście crop z aparatu bazowego, zatem detale są na tego typu zdjęciach jeszcze gorsze. W nocy niestety nie poszalejemy, co prawda występuje tutaj tryb nocny, z tym, że niewiele zmienia. Może poza tym, że zdjęcie jest nieco bardziej jasne. Zobaczymy sporo szumów, ziarno, szczególnie kiedy skorzystamy z zoomu. To oznacza, że nocą na dobre efekty nie mamy co liczyć, w tej cenie to oczywista sprawa. Przechodzimy do podsumowania. Jeżeli poszukujecie bardzo prostego, taniego smartfona do wykonywania mało wymagających zadań, to wtedy C11 sprawdzi się w porządku. Natomiast jeżeli oczekujecie dobrej wydajności, dobrego działania systemu, to nie będzie propozycja dla Was. Zalety to całkiem dobre wykonanie, pojemna bateria, a największa wada to działanie systemu. W tej cenie też można poszukać jakiegoś średniaka z zeszłego roku. Dzięki za obejrzenie, czekam na Wasze komentarze, a tymczasem do zobaczenia.